Battleborn to gra często porównywana z Overwatchem. Zbyt często. Serio, mamy bowiem do czynienia z dwiema niemal zupełnie innymi produkcjami. Na dobrą sprawę jedyne, co je łączy, to duża ilość postaci do wyboru i perspektywa, z której obserwujemy zabawę. Battleborn to gra, w której rozwijamy postaci w trakcie gry, możemy przejść ją w trybie single player, a nawet w kooperacji. Wychodzi więc na to, że o tym tytule gracze wiedzą wciąż niewiele. Postanowiliśmy więc pokazać najlepsze i najgorsze strony gry, byście z pełną wiedzą mogli wyrobić sobie o niej zdanie. Na tak. Grę tworzą ludzie odpowiedzialni za serię Borderlands i to widać. Gra wypełniona jest sytuacyjnym gagiem, a dialogi są wręcz najeżone żartami. Nawet same projekty postaci wskazują dystans, jakim twórcy podeszli do swojego dzieła. Tym razem pękać ze śmiechu nie będziemy. O ile w przerywnikach filmowych przemycono jednak trochę humoru, to przewrotnie skupię się tu na jednym filmiku, który wprowadza nas do gry. Oszalałem wychwalając intro? Może, ale jest naprawdę świetne.
The plan. Wish we had a fortune teller, crystal ball in hand, cause can't see in the dark, not even retina scan. Deep in the future, we dig a hold of the prospect, something toxic got in with foreign objects, war and problems we gotta get over. This affects the whole, we can't split soldiers, the last remaining. If we
Overwatch to zabawa w sieci, w której dwie drużyny stają naprzeciw siebie, przeszkadzając sobie w wykonaniu zadania. I tyle. Battleborn idzie zdecydowanie dalej. Mamy zarówno kampanię, którą możemy przejść w pojedynkę, jak i zabawę P V P. A jeśli tego wam mało, twórcy dorzucili również tryb Incursion zmieniający rozgrywkę w prawdziwe MOBA. Pozostając przy MOBA, nie sposób nie wspomnieć o rozwoju naszych bohaterów w trakcie meczów. Podobnie jak w innych przedstawicielach tego gatunku i zupełnie nie tak jak w Overwatchu, w trakcie rozgrywki nasze postaci zdobywają poziomy. Na każdym z nich mamy do wyboru jedną z dwóch umiejętności zwiększającą naszą przydatność w walce. W czasie zabawy skupiamy się nie tylko na wrogach, ważne jest również podnoszenie wszelkiej maści znajdziek. Jedne dają nam automatyczne, lecz czasowe korzyści, inne pomogą w szerszej perspektywie. Zbieramy również walutę, którą możemy wydać na przykład na postawienie wieżyczek. Kreskówkowy styl oprawy od razu przywodzi na myśl Borderlands. Battleborn wygląda kapitalnie, a co najważniejsze, prędko się nie zestarzeje. Warto w tym miejscu docenić również projekty postaci, które zapadają w pamięć i wzbudzają sympatię. Na nie. Nie wszystko w Battleborn jest jednak dopracowane. Brakuje przede wszystkim map. Twórcy rozdrobnili się na kilka zróżnicowanych trybów, ale nie wypełnili ich zbyt dobrze zawartością. Kampania nie jest zbyt długa, a ilość map w trybach sieciowych to zupełny żart. Jeżeli gracie w Battleborn na konsoli, macie okazję przetestować kanapową kooperację. O ile macie duży telewizor, bo jedną czwartą ekranu zasłoni wam dziwny pasek boczny z minimapami. Zupełnie niezrozumiały designersko krok.
Kolejna różnica w porównaniu z Overwatchem. Jeżeli w Battleborn chcemy zagrać większą ilością postaci, musimy przyłożyć się do ich odblokowywania, co trwa sporo czasu. Takie posunięcie byłoby zrozumiałe w darmowej grze, ale gdy trzeba za nią płacić, już niekoniecznie. Jak widzicie, jesteśmy raczej na tak, chociaż do ideału Battlebornowi sporo brakuje. Naszą recenzję znajdziecie już na stronie gamezilla kropka pl. Zajrzyjcie także na nasze profile na Facebooku, YouTubie i Twitterze. Czołem!